Poranku pamiętam. Ale będzie. Ale kurwa ładnie. Żeby jak najmniej płatał. Ale będzie.
Kurwa, pierwszy rzut.
Ale morda.
Kurwa.
70 chyba, ale więcej.
Jaka się... Rózga, poczekaj, ja go podciągnę, nie bój.
Nie mogę wracać.
Jaka 70.
To ja ciebie wciągam.
Kurwa, nie wierzysz.
Pierwszy rzut, kurwa, nie wierzę, kurwa.
Nie wierzysz, kurwa. Nie wierzę.
Pierwszy rzut, kurwa.
Nie do wiary.
No pokaż.
Nie do wiary po prostu.
Nie do wiary.
On też jest zdziwiony.
No to powiem ci,
O ty.
zrobię. Ty to zobacz, co on zrobił.
Kurwa.
Ale będzie.
Pojebał teraz wszystko.
Czekaj, szybko trzeba go odpiąć, bo rzucił.
Ale